Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć kilka słów na temat leczenia centralnej surowiczej chorioretinopatii. Wcześniej już o tym rozmawialiśmy, natomiast Państwo często pytacie, jaki przyjmujemy schemat leczenia tej jednostki chorobowej. Mamy do dyspozycji kilka metod terapeutycznych i użycie ich jest uzależnione od typu retinopatii. Jeżeli mamy do czynienia z postaciami prostymi, czyli takimi, które nie trwają długo i mają dość prosty obraz w takich badaniach jak angiografia fluoresceinowa czy OCT, wówczas możemy terapię zacząć od laseroterapii mikropulsowej. Jest to użycie lasera, natomiast nie jest to laser, który uszkadza siatkówkę, jedynie ją stymuluje, tak więc procedura jest bardzo bezpieczna. Możemy ją powtarzać, najczęściej przy niesatysfakcjonujących wynikach powtarzamy ją co 2 miesiące. I niedroga, więc mamy tutaj dużo plusów. Ale są pewne ograniczenia, jeśli chodzi o użycie tej metody, a mianowicie w przypadkach trudnych, skomplikowanych, czyli takich, gdzie na przykład w badaniu angiograficznym czy w badaniu OCT mamy mnogość różnych objawów, często nietypowych, nierówności nabłonka barwnikowego, obecność fibryny, wtedy nie zawsze ta laseroterapia mikropulsowa działa. Wówczas mamy inną opcję terapeutyczną. Jest to terapia fotodynamiczna. To jest również rodzaj lasera, ale takiego lasera, który wykonuje się po dożylnym podaniu kontrastu. Ten kontrast w cudzysłowie uczula tkanki na działania lasera i cała procedura jest bardziej efektywna. Badanie, czy właściwie laseroterapia, ta forma terapii PDT jest również bardzo bezpieczna i właściwie jedynym ujemnym skutkiem, który czasami się zdarza, to jest fototoksyczność. Tak więc pacjent po wykonaniu tej procedury przynajmniej przez 48 godzin powinien unikać jakiejś silnej ekspozycji na słońce. Natomiast skuteczność tej metody jest bardzo wysoka i badania wykazują na przykład niski odsetek nawrotów, jeśli chodzi o centralną surowiczą chorioretinopatię. Tak więc zachęcamy Państwa do kontaktu z nami, odpowiemy na każdego maila i poradzimy, jak rozprawić się z tą fascynującą w sumie jednostką chorobową. Dziękuję Państwu za uwagę.